Kibicowanie Antalyasporowi jest zarezerwowane dla nielicznej grupy osób. Turcja pierwszy raz usłyszała o mnie. Jeżeli wejdę na swój dobry poziom, to jestem w stanie grać naprawdę w dobrych klubach europejskich i gorąco w to wierzę.
Naszym kolejnym gościem w przerwie na kadrę jest człowiek, który wymuszoną przerwę od kadry ma już na szczęście za sobą i teraz po raz drugi melduje się właśnie w trakcie przerwy na kadrę na zgrupowaniu reprezentacji. Adam Buksa. Cześć, Adam.
Cześć, witaj.
Po raz drugi przyjeżdżasz, przylatujesz tutaj z Turcji i sam mówisz, że to jest takie miejsce, w którym ty odżyłeś, w którym ty na nowo pokochałeś, polubiłeś piłkę nożną, nie?
Zgadza się. No, po roku spędzonym we Francji, gdzie ta kariera trochę przyhamowała ze względów zdrowotnych, w końcu mogę cieszyć się piłką, odżyłem i życiowo, i piłkarsko, także bardzo się z tego cieszę. Myślę, że potwierdzeniem tego też jest moja obecność tutaj.
No właśnie, bo to był też dla ciebie taki trudny rok, prawda? Po tym transferze ze Stanów do Francji tak naprawdę od razu ty z miejsca trafiłeś nie na boisko, nie na treningi, nie do grania, tylko do gabinetów lekarskich.
No, w zasadzie tydzień po podpisaniu już byłem zmuszony do powiedzmy alternatywnego spędzania czasu, jakim były gabinety lekarskie. Niestety nie mogłem dobrze zaadaptować się do drużyny, nie mogłem trenować z chłopakami, także ta aklimatyzacja we Francji przebiegła bardzo źle. No i to trochę trwało, bo były też komplikacje związane z profilaktycznym leczeniem. Byłem też zmuszony poddać się operacji, także ta przerwa była naprawdę długa. No i ona miała wpływ na to, że poprzedni rok no nie był dobry w kontekście minut na boisku i jakości mojej gry. Tej gry nie było za dużo, bo jak wróciłem w kwietniu, to już była końcówka sezonu, Lens biło się o Mistrzostwo Francji, także trener nie miał powodu, by rotować i drużyna bardzo dobrze funkcjonowała, także naturalną koleją rzeczy było to, żeby złapać minuty w kolejnym sezonie i wrócić do swojej optymalnej dyspozycji.
Właśnie to paradoksalnie też ci nie pomogło, nie? Że Lens tak dobrze szło, że koniec końców to się przecież mogło prawie że skończyć mistrzostwem, a to i tak był taki sezon historyczny. Ale co, ty w tej Turcji chyba znalazłeś troszkę takiego świeżego powietrza, nie? I jeśli chodzi o życie, jeśli chodzi o grę w piłkę, bo nawet patrząc na liczby, nie? 5 bramek na początku sezonu to jest chyba taki wynik, który też daje ci taką pewność, że to idzie w dobrą stronę, nie?
Tak, do tej pory zagrałem 10 spotkań, mam 5 bramek, 2 asysty. Myślę, że też jako drużyna wyglądamy naprawdę dobrze. Ostatnie 4 mecze zostały okraszone zwycięstwami, także myślę, że jesteśmy na dobrej drodze do tego, żeby iść w górę tabeli. Początek mieliśmy dość taki szarpany, ponieważ Wielu zawodników dołączyło na koniec okienka transferowego. Potrzebowaliśmy jeszcze trochę czasu, żeby złapać wspólny język, ale teraz to już wygląda naprawdę dobrze. Mamy też fajny terminarz. Bardzo intensywny listopad i grudzień przed nami, ponieważ w Turcji nie ma przerwy świątecznej, więc jest wiele punktów do zdobycia. Drużyna jest zdrowa, czuje się na teraz optymalnie, także naprawdę bardzo pozytywnie patrzę w przyszłość. A co do swoich statystyk, mam swój cel w kontekście bramek i asyst, ogólnie liczb, więc myślę, że też na ten moment wygląda to nieźle, ale mam chrapkę jeszcze na więcej.
Masz jakby swój cel, ale też masz na pewno do kogo mierzyć, nie? No bo raczej polscy kibice nie śledzą tak mocno Ligi Tureckiej, a już zwłaszcza takich klubów, gdzie Polacy nie grają, a w zeszłym sezonie tam w Antalyasporze był taki jeden napastnik, który trochę tych bramek nastrzelał, Haji Wright, to potem był, zdaje się, rekordowy transfer Coventry, czyli też drużyny, która otarła się o awans do Premier League, więc już gdzieś czytałem takie opinie, że ty fajnie wypełniłeś tę lukę po Hajim Wrightie i jeśli chodzi o tę skuteczność, ale też o profil napastnika, nie? No bo to podobny profil chyba.
Pod kątem wzrostu wagi na pewno, natomiast nasz styl gry jest jednak troszeczkę inny i to nawet trener Nuri Sahin podkreśla, że Haji Wright był zawodnikiem, który bardzo dobrze operował między stoperami w polu karnym. Był bardzo skuteczny też, miał dwa bardzo obfite lata w kontekście goli.
31 chyba, nie? Przez dwa sezony.
31 goli w 2 lata, też pojechał na mundial w Katarze, strzelił gola bodajże z Holandią.
W 1/8 z Holandią, no.
Tak, także naprawdę to były no, co najmniej solidne 2 lata w wykonaniu Hajiego. Ja gram troszkę inaczej w takim sensie, że dość sporo muszę operować między liniami i ta moja rola jest trochę bardziej wszechstronna względem tego, co oferował Haji i to, czego oczekuje ode mnie trener Nuri Sahin. Natomiast same zachowania w polu karnym, jak piłka już do mnie dociera, no to tutaj nic się nie zmienia, nie ma znaczenia, jaką rolę napastnik ma na boisku do pola karnego, w polu karnym zawsze te schematy są podobne, po prostu trzeba znaleźć miejsce do oddania strzału i po prostu strzelić gola. Także tutaj na pewno jesteśmy podobni. Zobaczymy, jak to na koniec wyniknie, znaczy jakie liczby finalnie osiągnę. Myślę, że jestem na dobrej drodze, ale sezon jeszcze jest długi. Także jak mówiłem, wiele punktów jest do zdobycia, wiele goli do strzelenia. Bardzo jestem ciekaw i nie mogę się doczekać już kolejnych meczów.
Ale ty mówisz też właśnie o tej swojej roli na boisku, o tym szukaniu grania i to też fajnie widać w tym, jak ty te bramki zdobywasz, nie? Bo 5 goli plus ta szósta w reprezentacji z Wyspami Owczymi to tak naprawdę są różne bramki, nie? Bo to były, zdaje się, 2 albo 3, doliczając reprezentację, gole głową, kilka takich mocnych strzałów gdzieś tam z pierwszej piłki pod poprzeczkę. Ta pierwsza bramka z Fenerbahce, zdaje się, to też takie urwanie się dwójce obrońców sam na sam, zakończone golem i to też fajnie pokazuje taką wszechstronność, nie?
Tak, właśnie to jest ta różnica względem tego, co było w Stanach Zjednoczonych. Tam faktycznie byłem napastnikiem grającym w obrębie szesnastki i szczególnie w drugim roku zdecydowaną większość goli zdobyłem z pola karnego. Bardzo dużo goli zdobytych głową, dużo dośrodkowań kończonych właśnie strzałem głową. Tutaj, biorąc pod uwagę naszą linię pomocy, profil tych zawodników, jest dużo większa wymienność pozycji, dlatego też te bramki, które zdobywam, są bardziej urozmaicone. I cieszę się z tego, bo to jest naturalnym krokiem też w rozwoju i też ciężej mnie przeczytać obrońcom. Wiadomo, że każda drużyna ma teraz bardzo zaawansowane metody analizy przeciwnika, dlatego nie da się mnie wrzucić do jednego worka, że jak myślimy Buksa, to wiemy, że po prostu pole karne i głowa. Chciałem też to zmienić, żeby nie być takim jednowymiarowym zawodnikiem i mieć do zaoferowania szerszy wachlarz możliwości. I to mi się udało. Ciągle pracuję nad różnymi rozwiązaniami, także mam nadzieję, że jeszcze trochę problemów obrońcom sprawię.
No to jest ciekawe, co mówisz właśnie o tym szufladkowaniu napastników, o tym, że chciałeś to zmienić, bo mówisz z jednej strony, że w Stanach raczej byłeś takim napastnikiem czekającym na piłki w polu karnym i tam gdzieś operującym, czyli to ten taki okres być może Francji i tutaj początek w Turcji, tak? Jest takim czasem, gdzie ty szukasz też trochę pewnie za sugestią trenera, choćby Nuriego Sahina, tak? Innych rozwiązań i tego innego poruszania się po boisku.
Tutaj pytanie, co jest skuteczne, co ma ci pomóc w zdobyciu gola. Jeżeli skuteczną opcją jest to, żeby operować w polu karnym, bo masz pomocników, którzy świetnie potrafią dostarczyć piłki na 10-11 metr, no to też nie ma co kombinować i na siłę szukać rozgrywania na swojej połowie, wchodzenia z drugiej linii, bo po prostu może to obrócić się przeciwko napastnikowi, nie będzie go w polu karnym, a tam będą piłki lądować, prawda?
No tak.
Także dużo zależy tutaj od profilu pomocników, skrzydłowych, czy też bocznych obrońców.
Jak już miał Przemka Frankowskiego w każdym meczu takiego jak w reprezentacji, tak, to pewnie inaczej też troszkę się ustawiasz w polu karnym.
Myślę, że częściej byłbym w polu karnym i właśnie to by była ta druga opcja, czyli nie ma co kombinować i po prostu skupiamy się na tym, by kończyć wrzutki, ponieważ Przemek ma je bardzo dobre. Szkoda, że w Lens nie było możliwości tego przetestować, się trochę minęliśmy. Ale w Turcji też bardzo często gramy z bocznymi pomocnikami odwróconymi, w takim sensie, że prawonożny pomocnik gra na lewej stronie i i lewonożny na prawej, także oni często wchodzą do środka, więc tych wrzutek aż tyle nie ma.
Mhm.
Więcej wtedy schodzę do gry, atakuję z drugiej linii, także ten profil po prostu pomocników jest inny i trzeba się do tego zaadaptować.
Mhm. A jakim w ogóle miejscem tak do życia jest Turcja? Bo tak piłkarsko, myśląc troszkę stereotypowo, no to tak, myślimy w pierwszej kolejności come to Besiktas, fanatyczni kibice, wszystko skupione właśnie wokół Besiktasu, Fenerbahce, Galatasaray. Gorące trybuny, prawda? I pytanie, czy taka otoczka jest właśnie wokół każdego klubu, czy taka otoczka jest raczej wokół tej największej trójki, być może tam dołącza czasami Trabzonspor, czy właśnie w klubach jak Antalyaspor też gdzieś czuć cały czas taki klimat jednak tego zagorzałego dopingu kibiców i takiego napięcia, oczekiwania, wyczekiwania.
No, Turcja jest ogromnym krajem, zróżnicowanym krajem, także nie da się tutaj wszystkich miast włożyć do jednego worka. Myślę, że Antalya jest miastem bardzo różnorodnym, wielokulturowym, jest dużo turystów, też na stałe przyjeżdżają ludzie z różnych stron świata i tam się po prostu osiedlają. Wiadomo, sytuacja polityczna na świecie teraz jest dość napięta, ogólnie rzecz ujmując, i Turcja, właśnie w szczególności Antalya, jest, mam wrażenie, takim bezpiecznym schronem dla wielu narodowości, dlatego ten miks kulturowy jest bardzo widoczny.
Mhm.
Stąd samo kibicowanie Antalyasporowi jest zarezerwowane dla nielicznej grupy osób.
Takich lokalsów, prawda?
Dla takich lokalsów, których widać mniej na ulicach, w restauracjach, w barach, w kawiarniach, jest ich mniej.
Mhm. No i nie w tych turystycznych miejscach pewnie przede wszystkim, nie?
Tak, ja akurat z narzeczoną mieszkamy w takiej dzielnicy zarezerwowanej głównie dla lokalsów, ale mimo to mieszkania mają głównie na stałe wykupione narodowości typu Ukraina, Rosja,
Mhm. Mhm.
też jeden Anglik jest w naszym kompleksie, także jest dość spory miks kulturowy. Jeśli chodzi o sam fanatyzm, wydaje mi się, że to sprowadza się do tych trzech klubów ze Stambułu plus Trabzonspor.
Mhm.
Jako ciekawostkę powiem, że przy głównej ulicy miasta w Antalii są sklepy, oficjalne sklepy Besiktaszu, Fenerbahce i Galatasaray.
Mhm.
Antalyaspor ma zarezerwowany swój sklep na stadionie, także
Okej. Czyli to jest taka duma trochę Turcji, prawda? Te trzy kluby, które są takimi klubami krajowymi w pewnym sensie, ale też rywalizującymi wewnątrz, nie?
tak, ciężko mi tutaj wyróżnić jeden klub, który jest zdecydowanie najbardziej popularny i generuje największe zainteresowanie.
Mhm. Mhm.
Wydaje mi się, że to się rozkłada dość równo. Natomiast wschód Turcji, północny wschód, no to jest Trabzon. Ale Jak pomyślę sobie o Antalii, no to się sprowadza do trzech klubów ze Stambułu.
Mhm. To w ogóle lubisz też takie wątki geograficzno-kulturowe, prawda? Bo nawet patrząc na tą twoją karierę, to tak, zaczynałeś w Polsce, później był ten krótki epizod we Włoszech w Nowarze, później Stany, Francja, Turcja, czyli takie zupełnie różniące się od siebie miejsca i kierunki i to jest też pewnie coś, co troszkę cię nakręca, nie? W tej karierze.
Jest to na pewno bardzo interesująca część kariery piłkarza, choć absolutnie się na pierwszym miejscu nią nie kierowałem, ponieważ odchodząc z Ekstraklasy do USA, kluczem i no, numerem jeden w podejmowaniu tej decyzji to był rozwój piłkarski.
Mhm. Jasne.
A że akurat zaprowadził mnie on do Stanów, no to tym lepiej, bo kompletnie inny kontynent, kraj, kultura, no wszystko było inne. Także bardzo się cieszyłem, że mogliśmy poznać tę część świata. Aczkolwiek późniejszy wyjazd do Francji, czy teraz też do Turcji, no to ten wątek geograficzny to jest całkowity przypadek i oczywiście cieszę się z tego, ale ciągle tutaj mówimy o tym, że interesuje mnie rozwój piłkarski i chęć no, dotarcia jak najwyżej, no bo mam 27 lat, jestem w optymalnym wieku dla piłkarza i chcę wycisnąć z kariery jak najwięcej. Co za tym się kryje, no chcę grać dla jak najlepszych klubów w Europie. Byłem na pewno w bardzo dobrym miejscu pod kątem właśnie europejskiej piłki, jakim był Lens. Natomiast musiałem troszkę teraz się wycofać, czy też no, wziąć taki rok, który ma mnie z powrotem wprowadzić na odpowiedni poziom sportowy po roku kontuzji i zobaczymy, co przyszłość przyniesie.
No tak, czasami tak to działa, że robisz jeden krok w tył, schodzisz do tej teoretycznie niższej ligi, ale potem w tej lidze robisz jeden krok, a potem kolejny, nie? I pewnie taki też jest cel. Tak sobie myślę, że pewnie takim jednym z fajniejszych momentów na razie w Turcji był ten dublet z Fenerbahce, co? Bo to jednak był taki moment, gdzie ty trafiasz od razu pewnie na okładki tych najważniejszych tureckich gazet, portali, telewizji i tam byłoby wszystko super, gdyby nie Szymi, nie? Na 3-2 w końcówce.
Tak. Ten mecz z Fenerbahce bardzo dobrze nam się ułożył. Prowadziliśmy 1-0, później Edin Dżeko przed przerwą wyrównał i druga połowa to już była wymiana ciosów, mogło się to skończyć w obie strony. To był bardzo dobry mecz w wykonaniu drużynowym. Ja też grałem bardzo dobre spotkanie i faktycznie to był taki mecz, gdzie Turcja pierwszy raz usłyszała o mnie i z zaciekawieniem zaczęli śledzić dalsze losy. Także to był bardzo, bardzo istotny mecz dla mnie. Też pierwsze gole po wielu, wielu miesiącach na najwyższym poziomie rozgrywkowym w Europie, więc no to był taki moment, że ja Można powiedzieć, odetchnąłem z ulgą, że uff, jestem, żyję i teraz myślę, że będzie z górki. No i tak też było. Później dołożyłem kolejne dwie bramki z Istanbulsporem. Ostatnio też dorzuciłem dwie asysty z Samsunsporem, z Ankaragücü, też bramkę z Ankaragücü, także wszystko idzie w dobrym kierunku, ale faktycznie ten mecz z Fenerbahce był takim dla mnie przełomowym.
Takim fajnym wątkiem, który zawsze mnie interesuje przy tej tureckiej piłce, ja sobie wypisałem te nazwiska, są trenerzy, bo padło już tutaj nazwisko Nuriego Sahina, który jest twoim trenerem, a którego też doskonale, myślę, wszyscy kibice pamiętają z tych boiskowych czasów. No ale tak, Demirspor Patrick Kluivert, Ankaragücü Emre Belozoglu, Istanbulspor Hakan Yakin, do niedawna Andrea Pirlo jeszcze gdzieś tam trenował, cały czas daje się Volkan Demirel i sporo takich nazwisk, które kojarzymy jeszcze niedawno z boiska. To też jest coś takiego, myślę, fajnego, co już nie jest przypadkiem, tylko jest trochę takim trendem, jeśli chodzi o turecką piłkę, nie? Że ci zresztą niedawno chyba Burak Yilmaz też tymczasowo któryś z zespołów prowadził, że tak, że ci byli piłkarze bardzo świeżo po karierze już próbują przenieść te swoje doświadczenia na te kolejne pokolenia piłkarzy.
Besiktas tak. Tak, trenerem reprezentacji Turcji jest Vincenzo Montella, świeżo wybrany, już z sukcesami prowadzący reprezentację. Także faktycznie Turcja stała się miejscem, Liga Turecka dla młodych trenerów takim miejscem, gdzie mogą wprowadzić swoje nowo poznane metody trenerskie, czy wprowadzić taki powiew świeżości do futbolu tureckiego i być może przy odpowiednim scenariuszu pójść jeszcze wyżej. Także nie wiem, czy to jest przypadek, czy nie, ciężko mi tutaj oceniać, natomiast mogę powiedzieć na przykładzie Antalyasporu i trenera Nuriego Sahina, że ma to swoje bardzo dobre konsekwencje, ponieważ to trenerzy młodzi z takim doświadczeniem piłkarskim, bardzo ambitni, mają bardzo duże doświadczenie w pracy.
Czy inaczej patrzą, nie? Na boisko.
Tak, mają doświadczenie w pracy z topowymi trenerami, też grali w piłkę na topowym poziomie, mają zupełnie inny wtedy autorytet, posłuch w szatni, bo oni po prostu wiedzą, o czym mówią, bo sami to przeżyli, to jest ich niewątpliwy atut. Też mają, wydaje mi się, bardzo dobrze opracowany kontakt z zawodnikami. Na przykład mogę powiedzieć, że z trenerem Nurim łączą mnie bardzo dobre relacje. On ma duże zaufanie do mnie, wie, że może na mnie liczyć. Nie wiem, bywają sytuacje, że proszę go o jeden dzień wolnego, żeby polecieć do Polski i skorzystać z pomocy swojego osteopaty. Nie ma nigdy z tym problemu.
ponieważ zawsze wie, że jak wrócę, to będę w dobrej dyspozycji i może wtedy na mnie liczyć. Także to jest też bardzo istotne, <clears throat> żeby mieć zaufanie względem siebie, a to doświadczenie i wiedzę, którą oni mają, no to jest niewątpliwe i to też widać po rozwoju drużyny i ja też po sobie to czuję.
Nuri Sahin w ogóle swoją drogą odegrał, zdaje się, nie? Też sporą rolę w tym, że ty akurat do Antalyasporu trafiłeś, tak? Bo gdzieś czytałem w tureckich mediach taką twoją wypowiedź, że parę razy rozmawialiście i że on na dobrą sprawę przekonał się do tego, że to jest to właściwe miejsce.
Czy co do osoby Nuriego Sahina nie miałem żadnych wątpliwości, natomiast miałem cztery oferty na stole, z czego jedna oferta była bardzo dobra dla Lens, ponieważ to była oferta wykupu i myślę, że dla Lens być może byłaby to na tamten moment najlepsza opcja, natomiast ja wraz ze swoimi agentami uznałem, że nie chcemy takiego kroku teraz wykonywać, ponieważ jestem w dobrym miejscu, jakim jest wicemistrz Francji, natomiast potrzebuję teraz gry, złapania odpowiedniego rytmu po roku niegrania i tylko tyle. Jeżeli wejdę na swój dobry poziom, to jestem w stanie grać naprawdę w dobrych klubach europejskich i gorąco w to wierzę. Antalyaspor być może nie jest klubem, który działa na wyobraźnię, bo nie jest to drużyna grająca w europejskich pucharach, ale właśnie mając ambitnego trenera, ambitnych piłkarzy, którzy chcą osiągnąć coś ekstra z tym klubem w przeciągu 2 lat. Liczymy na to, że w tym roku no, byłoby super, ale jeżeli nie w tym, to w przyszłym już awansować do Europy, co myślę, że jesteśmy w stanie osiągnąć. No i Nuri, faktycznie rozmawialiśmy wielokrotnie i po tych wielu rozmowach i no, głębokich analizach uznaliśmy, że to jest odpowiedni krok, żeby spędzić ten kolejny sezon właśnie w Turcji. Wszystko się na to złożyło, bo piłka piłką, ale też miejsce do życia nie było tutaj bez znaczenia. Antalya jest naprawdę przepięknym miejscem i po roku właśnie takim no, niemrawym i spędzonym w deszczowym miejscu, nie ukrywam, że było to dla mnie też istotne, żeby trochę odetchnąć pod tym kątem.
No, swoją drogą Nuri też chyba ma całkiem niezłe wspomnienia dotyczące Polaków, nie? Z tych czasów, z czasów dortmundzkich. Ja w ogóle pamiętam, że była taka historia, zdaje się, meczu między drużyną, bo on też podobnie jak Łukasz Piszczek. A jak Łukasz Piszczek ma te swoje Goczałkowice, tak Nuri też ma taką swoją drużynę z Westfalii, gdzieś pamiętam chyba 7. albo 8. poziom rozgrywkowy i między sobą właśnie taki sparring grali, więc też pewnie to nie bez znaczenia, że ta relacja, jeśli chodzi o Polaków, jest u niego całkiem, całkiem przyjemna.
Mhm. Tak, często wspomina, że ma bardzo dobre relacje z trójką Polaków.
Grającą w Borussii swego czasu. Myślę, że też konsultował moją kandydaturę na napastnika Antalyasporu właśnie z Łukaszem Piszczkiem. Wiem o tym, że rozmawiali, także ma z nimi dobry kontakt. Zresztą Nuri, podobnie jak i Łukasz, są na podobnym etapie kariery trenerskiej, mam wrażenie, w kontekście wieku, szkoły, także to jest naturalne, że są w kontakcie i wiem, że te relacje są bardzo dobre.
No dobra, to na koniec w takim razie powiedz jeszcze o takim swoim indywidualnym celu, bo jak tak sobie patrzę na klasyfikację strzelców Ligi Tureckiej, to tam jest się z kim bić, nie? Na ten moment 10 goli Edin Dżeko, 10 goli Mauro Icardi, więc też mocne nazwiska i pewnie fajnie byłoby z nimi pokonkurować, co?
Jak najbardziej, aczkolwiek rywalizować z nimi jest bardzo trudno ze względu na to, że grają w zespołach, które no, dominują w tych meczach i strzelają naprawdę dużo goli, a ciężar strzelania bramek tam rozkłada się na kilku zawodników, więc nie polega to na tym, że jak drużyna przeciwna odetnie Icardiego czy Dżeko, to Fenerbahce i Galata nie będą strzelali goli, ponieważ mają w swoich składach naprawdę topowych piłkarzy, więc ten ciężar tam się rozkłada. Jest im na pewno łatwiej, a oprócz tego są świetnymi napastnikami, także jak mają te sytuacje, to po prostu je wykańczają. Stąd ta liczba goli w ogóle ona mnie nie dziwi. Na pewno będę im deptał po piętach i mam nadzieję, że do ostatniej kolejki będą czuli mój oddech na plecach, ale tak, no, trzeba z szacunkiem podejść do ich osiągnięć, ponieważ są naprawdę świetnymi zawodnikami. Nie chcę tutaj konkretnej liczby wskazywać, bo to jest sport, wszystko się może wydarzyć, są różne sytuacje nieprzewidywalne, które mogą stanąć na drodze, także na pewno będę zadowolony z dwucyfrowej liczby bramek, ale wychodzę z założenia, że w każdym kolejnym meczu chcę tą bramkę zdobywać i jeżeli to się uda, no to będzie perfekcyjny wynik, natomiast jeżeli nie, no to no będziemy na bieżąco reagować na wydarzenia. Na pewno jestem w dobrym miejscu i chcę powiedzieć to samo po sezonie.
No to tej fajnej rywalizacji i właśnie tej dwucyfrówki Ci życzymy. Dzięki serdeczne za rozmowę.
Dzięki wielkie. Dzięki.